Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech, a ja witam was w Call of Duty Modern Warfare 2 2022 w karnecie bojowym sezonu 6. Dzisiaj jest 30 września, godzina 7:35 w tej chwili i zaprezentuję Wam, przynajmniej w mojej opinii, mojej osobistej opinii, najgorszy karnet w historii Call of Duty. Tak, moi drodzy, osobiście uważam, że jest to najgorsze gówno. Największe ścierwiały karnet bojowy w historii Call of Duty. Powiem Wam, że nawet Vanguard miał lepsze karnety niż to gówno. Jak widzicie, ja nawet nie kupiłem karnetu bojowego, nie kupiłem czarnej komórki, nie kupiłem też nawet tego podstawowego karnetu, gdyż najzwyczajniej w świecie szkoda mi pieniędzy na to ścierwo. I może tam kiedyś faktycznie kupię tą czarną komórkę, ale szczerze, na pewno kurwa nie teraz. Na pewno kurwa nie teraz. A więc bez zbędnego przedłużania, karnet, właściwie sezon rozpoczął się 27 września o godzinie 18. Ja Wam prezentuję dzisiaj jest 30 września po godzinie 7. Ogólnie od startu tak naprawdę sezon trwa 69 dni, co jest dość kurwa niespotykane, ponieważ bodajże pierwszy sezon trwał 70 coś dni, później 50, jakieś tam 40, znowu 50. No i teraz mamy 69 dni. To jest ciekawe, kurwa, ponieważ wychodziłoby na to, że podobnie jak miało to miejsce przy Call of Duty Modern Warfare, Black Ops Cold War i Vanguard, czyżby to oznaczało, że również w obecnych kodach, które teraz będą się pojawiały, będzie, że tak powiem, cross progresja karnetu przynajmniej, że jeżeli hej, masz karnet, proszę bardzo, karnet możesz sobie wbijać, gdzie tylko i w jakiej grze chcesz, ale nie będziesz mógł wbijać rangi.
To miałoby, powiem wam, sens. I było, gdyby znowu się pojawiło, no to powiem wam, że chyba najwięcej grałbym właśnie w Modern Warfare 2 2022, żeby tam, wiecie, wbić ten kamuflaż Orion. Ale to jest tylko i wyłącznie moje takie, tylko i wyłącznie moja taka rzecz. Ale dobra, mniejsza z tym. Moi drodzy, lecimy. A więc zacznijmy tutaj od czarnej komórki. A zaczynając od czarnej komórki, no to moi drodzy, mamy tutaj od razu na start 1100 punktów kod. Nie wiem, malowanie, czy też specjalny typ granatu dymnego czarnej komórki. Mamy schemat na nową broń, jest to na pistolet maszynowy ISO 9 mm, Rachmistrz czarnej komórki, który wygląda całkiem, całkiem, muszę wam powiedzieć. I w sumie te schematy to jest jedyna rzecz, która zachęca mnie do tego, żebym kupił ten karnet. Nic więcej. Tylko i wyłącznie schematy. Bo schematy, przynajmniej jeśli chodzi o czarną komórkę, wyjątkowo w tym sezonie czarna komórka wygląda lepiej niż podstawka. Wyjątkowo. Wszystko, może okej, nie wszystko. Ogólnie schematy z czarnej komórki wyglądają kurwa lepiej niż podstawowe. Ale to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Tak więc dalej. Dalej mamy wykończenie operatora taktyczny zwierzak. Jest to megabajt, więc tak będziemy można zabijać megabajtem. Jakkolwiek to nie brzmi. No i mamy teoretycznie jest to Valeria, tak naprawdę jest to V4L3 RIA. Taka cybernetyczna. No wygląda to średnio. Aczkolwiek i tak chyba wygląda najnormalniej ze wszystkich operatorów, którzy wejdą w tym zjebanym sezonie. Tak, podkreślam, dla mnie ten sezon jest zjebany. Dalej. Dalej przechodzimy do natychmiastowego odblokowania. Albo i nie, bo gra postanowi się kurwa wykrzaczyć. A więc mamy tak, 10.
Okej, nawet kurwa gra nie chce pokazać się. To jest chyba wystarczająca aluzja do tego, żebym nie kupował. Zajebiście. Tak, to jest wystarczająca aluzja do tego, żebym kurwa ewidentnie nie kupował tego. Czyli 10% premii do karnetu, zajebiście. <laughs> Do tego mamy ekran broni. Niestety nie mogę wam go kurwa pokazać, ponieważ gra postanowiła, że ma wyjebane. No i chuj, zegar śmierci. Tak, zajebiście wygląda. To chyba jest aluzja, kup kurwa, to wtedy ci pokażemy. Następnie mamy schemat na karabin szturmowy M13C, powrót z piekieł, który wygląda tak se. Następnie mamy schemat na pistolet Daemon, czy też Demon 9 mm zguba zombie. No tak średnio. No i ten sam, ale w czarnej komórki powiem wam, że to już wygląda kurwa zdecydowanie lepiej. Dalej mamy operatora, jest nim Spawn. Tak, możemy grać Spawnem. Czyli mamy będziemy spawać, kurwa. Na chuj wie po co. I mamy tutaj pana spawacza, któremu kurwa ten typ się nie mył. Jak nic. On się nie mył. To zielone coś, to jest jego smród, a to jest wszystko, to jest od spawania. To wszystko, to czarno-złote wykończenie to jest od spawania. Ja wam to mówię. To wszystko jest kurwa od spawania. Dlatego on się nazywa spawacz. Dalej <clears throat> mamy wizytówka cukierkowa masakra. No tak średnio. Następnie żeton podwójnych PD na godzinę. Na broń oczywiście. Nie no, autentycznie. <laughs> Karnet nie chce, żebym go kupował. Emblemat, latająca trwoga. O, tu proszę bardzo, tu już kupiłem, więc mogę zaprezentować. Talizman, chcesz się zabawić? To mamy jakieś takie... Nie wiem kurwa co to jest. Znaczy okej, to jest talizman, ale nie wiem, nie potrafię zidentyfikować, co to kurwa ma być. Dalej mamy schemat na karabin szturmowy FR Avancer, czyli naszego Famas Valorise Krypta, który wygląda tak se. Powiem szczerze, nie to. I Krypta również na tą samą broń, która wygląda zdecydowanie lepiej.
<clears throat> Idąc dalej, mamy talizman spawacza. Do tego żeton podwójnych PD na 15 minut. Wow, może mi się kiedy, kurwa, jak kupię, może mi się przyda. Schemat na RPK Burzowa Noc, który nawet nie powiem, jak wygląda, bo wygląda jak gówno. 100 punktów kod. Do tego mamy strój na Fendera Upiorny Clown, który wygląda jak ścierwo, totalne ścierwo. I w wersji czarnej komórki, który kurwa Fender znów się nie... Ty też się nie myłeś? Ja pierdolę. Dalej mamy schemat na strzelbę MX Guardian Ghul, który również wygląda bardzo biednie. Do tego mózg, emblemat mózg i ostrza. Okej. Wizytówka Żywy Koszmar. Talizman odblokowanie fobii. Nie wiem, to jest jakaś czaszka z nogami pająka. Dalej mamy malowanie na pojazd UTV, jest to Horror Punk. Horror Punk, zajebiście. No i w wersji czarnej komórki, które spalona ziemia, która w mojej opinii wygląda kurwa o wiele lepiej niż zwykła. <clears throat> Dalej mamy naklejkę na broń Niszczyciel Imprez. Tak, ta gra jest niszczycielem życia. Talizman. Żeton podwójny PD broni na pół godziny. 100 punktów kod. Żeton podwójnych PD karnetu na godzinę. <clears throat> I nową broń jest to ISO 9 mm. Czyli po prostu wzięli broń z Modern Warfare i wsadzili ją tutaj. Genialne. Następnie wizytówka Dynia i Ból. <clears throat> Emblemat Diable Oko. Ekran wczytywania dostaniesz za swoje. Duża nalepka talizman, który no nawet wam nie mogę pokazać, tylko i wyłącznie w ten sposób. Do tego mamy malowanie na ciężki śmigłowiec, jest to pełna elegancja, który zwykły wygląda bardzo brzydko.
No i mamy tutaj spalony wiatr, który w czarnej komórce wygląda zdecydowanie lepiej niż bez czarnej komórki. Autentycznie. Dalej mamy 100 punktów kod, żeton podwójnych PD na pół godziny, schemat na karabin bojowy SO-14 Elita Śmierci, który akurat w tym przypadku wygląda całkiem, całkiem, muszę wam powiedzieć. Bardzo ładnie, ładnie ta M14 wygląda. Mamy malowanie na amfibię krwawy łabędź. No taki se. Mamy strój dla operatorki, jest Mila Soul Crusher. Nie wiem, co to znaczy. No i w wersji czarnej komórki Mila, nie myłaś się. Śmierdzisz. Dalej mam naklejka na broń młody spawacz. Żeton podwójnych PD na 45 minut. Talizman zębaty pomiot. Duża nalepka walka pomiotów piekielnych. Okej. Do tego kolejna nowa broń jest to karabin szturmowy TR-76 Geist. Czyli taki, to jest połączenie karabinu TAR, izraelskiego karabinu TAR-21 z, tutaj magazynek sugeruje, że jest to po prostu, właściwie, może nie tyle co po prostu, ale takie przynajmniej według mnie połączenie właśnie izraelskiego karabinu TAR-21 z izraelskim pistoletem maszynowym WEP. Tfu, nie z izraelskim, tylko z ukraińskim pistoletem maszynowym WEP. No ale to jest tutaj moje zdanie. Dalej ekran wczytywania staw czoła spawaczowi. Godzina podwójnego PD. Schemat na karabin szturmowy Lachmann 556 szkic spawna. Całkiem wygląda ok. Malowanie na LTV jest to wóz spawacza. Taki se. Mamy tutaj kolejny strój dla spawacza, jest to Mil Spawacz. I w wersji czarnej komórki znowu Mil Spawacz. Emblemat Poręczny Koszmar. Wizytówka Zabawa w upiornym. Zabawa w upiornym czym? Mieście? Głównie? Morzu? Sezonie. <clears throat> Schemat na karabin bojowy TAK V Kościany Taniec, który wygląda Słabo. No słabo wygląda. Jest malowanie na ciężarówkę przerażający cyrk. Jakie to jest kurwa brzydkie. 200 punktów kod. Ekran wczytywania staw czoła śmierci. Duża nalepka Głodny Wilk. Godzina PD na broń. Malowanie na śmigłowy, lekki śmigłowiec czaszkowy pająk, który wygląda w chuj brzydko. Schemat na ISO 9 mm Nekroplazma. Nie wiem, czym są pomalowane, nie wiem, czym pomalowany jest ten schemat, ale kurwa, ewidentnie on musi oj kurwa, nie wiem, czy on był tarzany, czy on był w gównie, w szczynach, chyba w ściekach, bo jebie od niego, że... Tylko tutaj nekroplazma wygląda o wiele lepiej. Dalej mamy 100 punktów kod, schemat na karabin wyborowy Tempus Torrent nawiedzenie, który wygląda w miarę ok. Naklejka na broń Lucy. 45 minut podwójnych PD. Mamy coś dla nowy, jest to Gaja. No gówno po prostu. No i czarna komórka, również Gaja, taka bardziej mroczna, taka śmierdząca na pomarańczowo zamiast na zielono. Wizytówka Zemsta Spawacza. Emblemat Rozkład Spawacza. Mamy schemat na Lachman Shroud Ogień Spawacz, Ogień Spawna. Taki C. Ekran wczytywania Śmiercionośna osobistość. Mamy tutaj strój na Horangiego, jest to Disruptor. Nie wiem, co to znaczy, ale wygląda chujowo. No i Disruptor w czarnej komórce, który ewidentnie znowu śmierdzi. Horangi, kurwa, nie myłeś się. Następny emblemat Złowroga Tykwa. Wizytówka Lot Wiedźmy. Ekran wczytywania Upiorny Sezon. Ekran broni Towarzysz Broni Gracja. Nie wiem, co to jest. Nie mogę wam go pokazać, ponieważ kurwa nie widzę. Do tego schemat na KMRL Rechoczące Kości, który wygląda średnio. No i mamy wersję z czarną komórką Trzaskające Kości, które wygląda o wiele lepiej niż podstawka.
Dalej mam emblemat płonący spawacz. Wizytówka żadnych aniołów, tylko spawacz. Mamy schemat na karabin snajperski Carrack 300 Horror, który wygląda w chuj biednie. Malowanie na łódź hybrydową Gang Ghuli, chyba Gang Żuli. 200 punktów kod. Godzina D. Wizytówka obserwacja spawacza. Schemat na karabin szturmowy Tempus Razorback. Pomiot piekieł, który już wygląda w miarę. Malowanie na motor crossowy za rogi, który akurat w tym wypadku wygląda całkiem, całkiem. Znowu mamy kolejny strój dla spawacza, spalony spawacz. I nie to. I w wersji czarnej komórki również spalony spawacz. I znowu niezależnie od tego, którą wersję wybierzecie, i tak będzie od niego jebało. Naklejka na broń ktoś jest potworem. No zgadza się, ten sezon jest gównem. Malowanie na samochód terenowy jest to upiorny gang. To kurwa, czy ktoś się bawi w Scooby-Doo? No chyba tak. Żeton podwójnych PD na pół godziny. Duża nalepka plazmowy Ghost. Dalej mamy schemat na pistolet maszynowy MX-9 zimne kawałki. Tu mamy dziadostwo. I zimne kawałki czarnej komórki, również na tą samą broń, który wygląda zdecydowanie lepiej. Dalej 100 punktów kod, żeton podwójnych PD na 15 minut. Schemat na karabin wyborowy Lockwood MK2, który wygląda, jest to czyn spawacza, czyn spawna. Całkiem, całkiem. Mamy tutaj emblemat spawacz. Strój dla Nikto, Nikto spawacz. I również w wersji czarnej komórki Nikto spawacz. I znowu Nikto śmierdzisz. Dalej strzelba Bryson 800, czerwone straszydło, strzelba z lunetą, pewnie też Breneki. Tak, pociski Breneka, no to się zgadza. Całkiem, całkiem. Duża nalepka masa uczu.
Żeton broni na godzinę, zwykły żeton podwójny też na godzinę, broń do walki wręcz podwójne kamy, takie średnie, kogo to interesuje. Chyba tylko tych, co będą robić kamuflaże i tyle. Dalej mamy 100 punktów kod, talizman Violator, cokolwiek to znaczy, nie wiem, co to jest. Schemat na karabin snajperski FJX Imperium Oswobodzenie, który wygląda, no to już wygląda też przyzwoicie jak M14. Malowanie na mrapa Bio Beach Violatora. Nie wiem, kim jest Violator, w dupie to mam. I wyjątkowo jestem ignorantem, ponieważ w dupie mam tych wszystkich komiksy i innych gówna. Mamy strój dla Kuniga Violator. Coś chyba szczęka mu się zepsuła. I w wersji czarnej komórki Kunik śmierdzisz. Dalej mamy dużą nalepkę uśmiechnięty spawacz. Naklejka na broń czaszka spawacza. Żeton podwójnych PD broni. Na godzinkę 100 punktów kod. Mamy schemat likwidator na karabin szturmowy TR-76 Geist, który wygląda ok. I w wersji czarnej komórki likwidator, który wygląda o wiele lepiej. I na końcu mamy 300 punktów kod, wizytówkę okrutny spawacz, emblemat sezon 6, schemat na TR-76 Geist Nekromanta, od którego od tego schematu jebie, że aż boli. No i mamy po raz kolejny strój dla spawacza, jest to Spawn. No i znowu Spawn, ale tym razem w czarnej komórce i niezależnie od tego, którego spawacza wybierzecie, będzie od niego jebało, że aż strach. Tak więc cały ten, w sumie to idealnie pokazuje, że ten sezon śmierdzi. <laughs> Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym materiale na kanale, w którym to z Wam zaprezentuję przegląd uzbrojenia sezonu 6.
To tyle. Dzięki serdeczne za uwagę. Trzymajcie się i pa pa!